Dzień dobry wszystkim na kolejnym spacerku. Dzisiaj o wiele wcześniej wyruszamy na spacerek. Karbonka zostawiamy. I żeby tradycji stało się zadość, to standardowo podniesiemy śmietka. Tu się wala co chwilę. Jakaś chyba miejscówka mają tutaj i piją. No, zmierzamy już do pierwszej wiaty. Dzisiaj już pierwsze znajdki już znalazłem na wcześniejszych spacerkach z karbonkiem. Są nagrane, to wrzucę później do filmiku. To zobaczycie, co tam się udało znaleźć ciekawego. No to już zmierzamy do pierwszej wiaty i zobaczymy, czy coś będzie ciekawego. I jeszcze zachęcam na samym początku do lajkowania, komentowania, no i do subskrypcji. Kto jeszcze nie subskrybuje, a odcinki się podobają, to gorąco zachęcam. Do usłyszenia na pierwszej miejscówce, jak będzie coś ciekawego.
Pierwszej wiatce.
W wiacie niestety nic nie było. Były pustki, jedynie co tylko trochę plastików było, reszta opróżniona. A zobaczymy tam na wprost. Może w tamtej będzie coś. Buciki. Tu jest pełno śmieci. W papierze pusto. Jakieś ubrania. Coś jeszcze? Tu z ubraniami nic. Jakieś przetwory. Patrzcie. Przed nami na tej ulicy mamy kontenerek na gabaryty. A w nich są często ciekawe rzeczy. Meble, meble. O proszę.
Projektor jakiś. Bierzemy. Fotelik. Komódka. Nie, szafki jakieś chyba. Tam jest jakieś krzesło, meble. Kojec chyba dla dziecka. Krzesełko. Pełno mebli, blaty. Krzesełko jakieś małe. Materace. Jakiś telefon stary. No, zabaweczki. Zaraz przejrzymy je, czy coś się nada coś ciekawego do wzięcia. Jakieś stare wszystko. Pokurzone wszystko. Zostawiamy. Dobra, nic nie widać. Weźmiemy tylko taki projektorek. Zobaczymy w domu, czy działa. Zobaczmy, czy to jest jakiś włącznik teraz. Nie wiem nawet czym to się włącza. A tu jest on. Off. Jakieś Wi-Fi. No dobra, w takim razie i tak bierzemy to. Zobaczcie. Jeszcze taka saszetka znaleziona w kontenerze. I teraz dopiero co zauważyłem, patrzcie, pod nosem leży 1-2 grosze. I tu koło nogi kolejne 2 grosze. Czy coś jeszcze jest? Nie ma nic. W kolejnej wiacie są śmieci. Jakiś plecaczek. Trochę już uszkodzony. Ale tak, tu jest nerw. Jakieś torebki. I zaraz przejrzymy. Ja przejrzę to. O, pompa. Zaraz zobaczę, czy coś jest ciekawego tutaj. Tylko założę rękawiczki i przeglądniemy. Tu jest jakieś rzeczy. Przejrzę i później pokażę wam, czy coś się udało wziąć z tego.
Wygląda szybko.
Tego nerfa, pistolet wzięliśmy. Taką malutką torebeczkę. I tutaj taką różową. Na łańcuszku. Niestety było pełno śmieci. Nic ciekawego. No ale lecimy do następnej. Może w następnej będzie coś. Teraz do tej. Uhuhu. Co tu się dzieje? Proszę. Bombki plastikowe. Stary ekspres. Torebka. Proszę. Dywanik. Koszyk zdecydowany. Słoiczki. Z grubsza nic tu nie widać ciekawego. Ale tak jak jeden pan pisał. Teraz założę rękawiczki i trochę przerzucę. Może coś pod tymi śmieciami się kryje. No i tak na razie to tutaj nic za bardzo nie widać. Dobra, na pewno weźmiemy te bombki. Co tu płaszcz jest jakiś? Jakiś płaszcz? No dobra. Przejrzę ten i zobaczymy. Zobaczę, czy coś będzie ciekawego jeszcze.
Wracam.
Do domu. Zanieść ten dywan. I tutaj są bombki. No trochę niewygodnie iść z tym. I plecak też jest zapełniony różnymi tam ciekawymi rzeczami, które widzieliście. No dobra, ja zaniosę i pójdę jeszcze na to drugie osiedle. Tam jeszcze coś może będzie jeszcze ciekawego. Chociaż już tutaj na tej ulicy. Nawet fajne rzeczy. Dobra, do usłyszenia za jakiś czas.
Jakiś znalezione. Jakaś MP4. Chyba brakuje jakiegoś przycisku. Ładowareczka. Tutaj leżało na stoliczku.
A tu obok mamy tablicę korkową, którą chyba weźmiemy.
Ja jestem u nas w osiedlu. To już tak przejrzałem te same odpady, ale zobaczcie tu, co tu jest. Broń. Karabin. I do tego jeszcze działa. Kartonki. Tutaj ten rowerek, co ostatnio brałem części. No i pierwsza znajdka na dzisiaj.
Jeszcze raz koło tego
Kontenera na gabaryty. I zobaczcie, taka kosiareczka elektryczna. Z zewnątrz wygląda na dobrym stanie. Zobaczymy, może nic jej nie dolega. Biorę ją i idziemy na kolejne osiedle szukać kolejnych znajdek. Tu jeszcze sobie zobaczcie, jak to wygląda. Trochę przerdzewiało, ale no tu kółeczko trochę pęknięte, ale to żaden problem, jeżeli działa. Do koszenia jak najbardziej będzie wystarczała. Dobra, zabieram ją i za jakiś czas widzimy się w jakiejś wiacie śmietnikowej.
Zobaczcie, jaki stosik książek różnego rodzaju.
Podręcznik szpiega.
Tutaj też są jakieś doliny, soliny.
Tu jest całe też lekcja filozofii. Różnego rodzaju książki. The Rolling Stones. Zobaczę, co w tej torbie, czy też są jakieś ciekawe rzeczy. Te dwie to na pewno weźmiemy. Dodatkowy jeszcze atlas grzybów. Reszta książeczek zostaje. Ktoś sobie może jeszcze przebierze.
Jakbyśmy na targu gdzieś handlowali, czy wystawiali, to pewnie bym wziął. No dobra, idziemy dalej. Coś sobie inny przytuli książeczki. Grunt, że nie są wrzucone do osiedle.
Chodzę sobie przez takie
Małe. I przed chwilką, proszę, taki cały stosik. Jakieś gry, puzzle dla dzieci. Wystawione były pod takim domkiem. Ekstra. Kraina lodu, Monopoly. Znaczy, Monopoly to. Wiadomo, zobaczycie na podsumowaniu, co tutaj ciekawego jest. A ja idę na kolejne osiedle. Może w końcu uda się do niego dojść.
Jestem w kolejnej.
Fajna taka torebeczka. Jakiś taki folia. Śmietniki puste. W końcu. Idziemy dalej. Ejku, coś tu jest, co to jest ciężkiego takiego? Coś tu jest mega ciężkiego.
O, kasety. Tu mamy jakąś tackę do grilla, czy coś takiego. Coś tu ciekawego. Kasety. Kolejna jakaś stara. Jakiś kuferek tego typu. Niestety pustki. Dobra, przejrzę. Kasety jakieś nagrywane.
O, to jest syfu pełno. Grzałka. To syf.
Taczuszka. Kasety jakieś. Fotelik. Leżak. Leżak powyginany. Jakaś rurka z czegoś. No, z kluczykiem, no to weźmiemy chyba ten kuferek. Ciekawy jest. Z kluczykiem. Witam w kolejnej wiacie. Trochę pustki. Jakieś kapciuszki. Tu trochę szkła. W papierze nic specjalnego. Tutaj też jakieś buciki. I lecimy do ostatniej wiaty jeszcze na dzisiaj. Jestem dzisiaj w ostatnim. W plastiku nic nie ma. Kartony. Nic nowego. To już sobie leży. Pusto. Są śmieci. No to już ktoś szabrował. Zaraz ja coś tam pogrzebię. Trzeba rękawiczkę założyć. No ale tak na pierwszy rzut oka nic nie ma. Zaraz zobaczę tutaj do środka.
Czy coś widać? Zaraz coś się odezwie, czy coś będzie ciekawego. W pojemniku nic nie było. Przynajmniej nie tym razem. Same odpady. Ale co nieco dzisiaj znaleźliśmy niektóre fajne rzeczy, które się przydadzą na pewno. Zmierzamy już do domu. I jeszcze będzie podsumowanko, to zobaczycie, jakie znajdki się znalazło. Tak. Mamy taką wielką tablicę korkową. Z 1,40 m wysokość. Folia. Nie wiem, jak to się nazywa, ale ma to swoją jakąś nazwę. Ale już nie pamiętam. Jest trochę. Takie puzzle. Puzzle abecadło. Torebeczka na prezenty. Ładno. Atlas grzybów. Akurat sam raz na sezon. Chociaż w telefonach już można mieć. No ale tu jest papierowa. Potwory do szafy. To jest chyba dwie rzeczy w jednym. Tutaj są jakieś karty. Chociaż nie, to są chyba dwa różne. Nie, to są dwie różne, to dwie gry, bo tu jest szafa. No taka jak ta. Tak. Ta, tylko że tu jest włożona pod spodem. Tu jakieś karty, czyli dwie takie gry. Potwory do szafy. Później się sprawdzić, czy kompletne. <clears throat> Monopoly Junior. Kraina Lodu. Figurki. Olaf. To jest chyba Anna. Tak, i tu jest Elza.
Są pieniążki. I tu jest plansza Monopoly. Teraz zobaczymy, czy kompletna, ale chyba będą kompletne, tak. Cała ta reszta. Zagadki smoka Obiboka. Są jakieś gry, jakieś karty. Tu są jakieś też karty. Pewnie też kompletne. Ale później sprawdzić dla pewności. Bombki są jednak szklane. Bombki szklane, ręcznie malowane. Bit Bis, polski produkt. I jeszcze tu jest taka gwiazdka metalowa pod czekoladkę chyba. Lindor. I takie drewniane kilka kółeczek. Kolejna rzecz, podręcznik szpiega. Fajna rzecz, jak chyba zostać szpiegiem. Jak się zachowywać jako szpieg, takie różne rzeczy. Ciekawa książeczka. Książeczka jakaś taka. Chyba o Rolling Stonesach. No nie wiem, czy to Rolling Stonesi byli w Warszawie, czy co. Możliwe. <clears throat> Taki plecaczek, którego nie było na nagraniu. Zamek tylko trzeba włożyć. Taki projektor. Coś ale gwiazdy. Już był sprawdzany. Działa. Tutaj mamy saszetka Campus z karabinczykiem. Też jest cała. MP4 jeszcze nie sprawdzone. Ładowarka LG działa. Torebka różowa. Dość dobrym stanie, nie widać jakichś większych zniszczeń czy zużyć.
Z hausa. Z jedną taką malutką kieszonką. Z łańcuszkiem. <clears throat> Tu jest taki fajny kuferek. Stary. Z kluczykiem, który też działa. W środku tak to wygląda. Tutaj te paseczki można poluzować i będzie powiększenie. Można go powiększyć, o tyle, z jednej i z drugiej strony. Stara, ale no, w dość dobrym stanie. Tutaj jest tylko troszeczkę takie braki. No ale nieźle. Malutka kosmetyczka chyba. Zobaczymy. Taka malutka kieszeń w środku. Z wierzchu w bardzo ładnym stanie. I tutaj jest cały magazyn broni. Taki nerf z magazynkiem. Działa. Ten to działa. Shotgun. Coś jakby a la nerf. No takie na same naboje, ale jakiś Zuru X-Shot. X-Shot. Taki złoty. I tutaj jest jeszcze chyba karabin snajperski, ale nie ma magazynku. Ale strzela, strzela. Tak, cały magazyn broni. Tutaj są klocuszki. Tutaj jest żyrandol łazienkowy i leci. I taki
Racing. Dywanik. Też bardzo w świetnym stanie. Ze 2 metry ma na metr 20, 30.
Też fajny. I to chyba by było na tyle. Trzeba to zwinąć. Oprócz oczywiście kosiarki, która jeszcze została już nie wnoszona do domu. I to by było wszystko na dzisiaj z dzisiejszego dnia. Do usłyszenia.